Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś taki filmik, jakie zmiany w ogrodzie tutaj zrobiłam i co tutaj ogólnie robię, co tutaj przesadzam, co będę tutaj działać. Tutaj sobie już posadziłam tą hostę, którą dostałam. Właściwie dwie hosty. No tutaj jest kolejna, także sobie dosadziłam. Taka piękna. No i tutaj na tej rabacie nic się nie zmienia. Wszystko sobie rośnie. Tutaj pięknie już przebarwiły się hortensje. No i zastanawiam się nad tym miskantem. Powiem Wam, że tak go tutaj lubię w tym miejscu. Po prostu lubię na niego patrzeć, jak on tutaj tak fajnie faluje. Z jednej strony on mi tutaj troszkę za mocno się rozrósł. Już jest teraz związany, bo tak to nawet tutaj nie było przejścia za bardzo. No i zastanawiam się, czy go <laughs> będę tutaj stąd wykopywać i przesadzać gdzieś w inne miejsce, czy jednak go tutaj zostawię i po prostu będę po kawałeczku go tam, jeżeli uda mi się kawałek z niego ukopać, żeby on był mniejszy. No to zobaczymy, jak to będzie. Tutaj bodziszki pięknie nadal kwitną. No i tutaj Wam pokażę dalej, jakie tutaj zmiany zaszły i jak tutaj wszystko wygląda. Tutaj jest ta lawenda. Pamiętacie, że ja wiosną wkładałam takie pęczki. Możecie sobie zobaczyć. Ona tam wiadomo od dołu nie wygląda, ale takie pęczki były powkładane. I jeśli ktoś by chciał rozmnożyć sobie swoją lawendę, no to teraz. Teraz takie pęczki po 10-15 cm przyciąć i powkładać, no i podlać. To oczywiście kwiatostan trzeba by było ściąć, ale tak normalnie można by było je teraz powkładać i poprzycinać. Myślę, że część Wam na pewno na 100% się ukorzeni. Mnie zaskoczyło to, że ona tak pięknie kwitnie, no bo generalnie u mnie ta lawenda drugi raz już tak nie powtarzała, ale ze względu na to, że ja ją podlałam nawozem do róż albo nawozem do roślin kwitnących, tak mi się wydaje, że albo to, albo to, już teraz nie pamiętam, czym ja to podlewałam, no to ona mi pięknie teraz zakwitła, z czego jestem zadowolona, no bo wiadomo, że Teraz jesienią już mało co u mnie kwitnie. No i chciałam Wam pokazać takiego derenia kupiłam, bo dużo osób mnie zawsze pyta: Gosia, gdzie Ty to kupujesz za takie małe pieniądze? No ja właściwie najczęściej kupuję w marketach na przecenach. Na przecenach i właśnie teraz są przeceny roślin. No i tutaj jest dereń kołsa, który tak zakwita maj, czerwiec, no i on tak dorasta do 5 metrów. No jest to przepiękny dereń, zawsze chciałam mieć te derenie właśnie tutaj w ogrodzie. No i jednego kupiłam, ale ten dereń mi zgnił, bo ja wyczytałam, że te derenie lubią wilgoć. No i posadziłam go tam koło traw, gdzie po prostu tam było dosyć dużo wilgoci, no i on mi tam po prostu zgnił. Na tej rabacie najwięcej zmian wprowadziłam, no bo ona mi nie do końca po prostu pasuje. Te rabaty, które mi się podobają, to Wam przeważnie robię takie filmiki, co posadziłam, w jakich odległościach i co można posadzić, żeby fajnie wyglądało. No tutaj sporo zmian wprowadziłam. Przede wszystkim posadziłam tu tego białoboka, bo stwierdziłam, że chciałabym tutaj mieć coś zimozielonego, ponieważ mi tutaj za bardzo nic nie chce rosnąć. Zobaczymy. Generalnie te iglaki o takich niebieskim zabarwieniu, one są dość wytrzymałe na suszę, więc posadziłam go tutaj. Oczywiście będę go podlewać. Syn z mężem go wykopywali. Naprawdę było tego podłoża, żeby jak najwięcej korzeni, żeby jak najwięcej tego było oblepione, żeby nie było, wiecie, tak wykopane z kilkoma korzonkami, tylko po prostu była gruba taka bryła korzeniowa. Nie nagrywałam tego, bo po pierwsze, że mąż z synem męczyli się tutaj chyba z dobre pół godziny, żeby to wykopać. Po drugie, no padało wtedy, więc po prostu nie robiłam żadnych filmików, bo nie miałam jak. No i tutaj właśnie posadziłam tego białoboga. To jest szczepiony, więc on wygląda jak pokraka. <laughs> Ale to nic mi to zupełnie nie przeszkadza. Myślę, że on się tam później zagęści, jak będzie miał po prostu więcej tutaj tego światła. No bo on wiosną bardzo fajnie wygląda, on ma piękne przyrosty. Po prostu, no i kwitnie takimi czerwonymi szyszkami. U mnie kwitnął dwa razy i teraz mi już nie kwitnie. Zobaczymy, może w przyszłym sezonie będzie kwitnąć. Zobaczymy. Jeszcze muszę później na wiosnę go ponawozić. Na razie już tutaj nic nie dawałam. Zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi. Mam nadzieję, że się przyjmie. A co będzie, no to zobaczymy w przyszłym sezonie.
Na pewno stąd wysadzę te rozchodniki. No i tutaj posadziłam jeszcze bodziszka. No ale tutaj generalnie ta rabata cały czas się zmienia. Ta rabata ma tutaj 6 lat, więc niektóre rośliny mają 4 do 6 lat. Akurat ten białobok ma chyba 4 lata. Tak mi się wydaje, że tak. No i tutaj posadziłam właśnie tego białoboga. Tam jest konika i tą konikę nie wiem, czy nie przesadzę jeszcze. I posadzę tutaj tą tuję i zrobię z niej tuję na pniu. No i z tyłu jest posadzony dereń. Dereń to tutaj Wam wrzucę, jaka bryła była wykopana. Cały czas oczywiście go podlewam. No i zobaczymy, czy się przyjmie, czy fajnie będzie tutaj wyglądać i zdobić, czy nie. Się wszystko okaże w przyszłym <laughs> sezonie. Chciałabym po prostu, żeby tutaj było coś zimozielonego, żeby zimą tutaj również było ładnie. Jeśli chodzi o przesadzanie roślin, jakichś drzew, wiadomo, starych drzew się nie przesadza, ale jeżeli macie jakieś kilkuletnie drzewa i chcielibyście jednak przesadzić, no to teraz jest to najlepszy termin. Z tego względu, że jesienią macie więcej wilgoci w glebie, więcej wilgoci w powietrzu i ta roślina naprawdę nie musi tak się wysilać. Wiosną ona wypuszcza liście i dodatkowo musi zbudować bryłę korzeniową. Więc ja uważam, że najlepszy termin jest to jesień i ja tak robię. Po prostu od kilkunastu lat wolę jednak termin jesienny. Wiosną przychodzi temperatura wyższa, dużo jest słońca i po prostu te rośliny cierpią na brak wody. Więc ja uważam, że lepiej przesadzać, sadzić teraz jesienią. No i tutaj są same róże, tutaj mam jeżówki. Jeżówki teraz przytnę, bo będę je przesadzać. Przytnę i te wszystkie koszyczki po prostu zawiążę tam na brzozę, żeby ptaki mogły sobie korzystać z tych koszyczków. No i co tam się wysieje, to będą jeżówki. Będę sadzić białą, różową, białą, różową, tak żeby były w takiej jednej linii. Białe wysiewałam w tym roku, więc myślę, że po prostu sobie je tutaj dosadzę i będą pięknie tutaj zdobić. Tutaj jest tawuła i ta tawuła pięknie wygląda wiosną, ale już gdy kwitnie tutaj róża, ta czerwona fery i, znaczy różowa i taka jaśniutki róż, to mi się to nie podoba. Także ta tawuła również stąd będzie wykopana, no i będą tutaj posadzone Jakieś czosnki i szałwia. Także tak to będzie tutaj wyglądać, bo ona pięknie wygląda wiosną, jak są tak, wiecie, posadzone co ileś metrów, ale nie podoba mi się to później, jak ona wygląda, gdy kwitną róże. Po prostu różowe róże i żółty kolor nie do końca do mnie <laughs> przemawia. Także myślę tą tawułę przesadzić. No i tutaj po prostu będą poprzesadzane te jeżówki, będą białe i różowe. Tutaj dosadziłam fery, róże, bo stwierdziłam, że bailando pójdzie troszkę dalej. Są tutaj również szałwie. No i tutaj posadziłam tego rozchodnika, żeby tutaj było coś kwitnącego jesienią. Nie wiem, czy jeszcze po prostu coś tutaj nie zrobię innego. Zobaczymy. No i tutaj z tyłu będą posadzone powojniki, te, które mam, no bo tam się zrobiło sporo miejsca, bo tam był posadzony ten białobok. I tak, myślę tutaj tego rozchodnika wysadzić, przesadzić go gdzieś indziej, a posadzić tutaj takiego pięknego zawilca. Dostałam w zeszłym roku od koleżanki takiego zjawiskowego zawilca i myślę go właśnie dosadzić do tych róż, bo on jest taki, no taki zwiewny, myślę, że fajnie tutaj będzie wyglądać. To jest jakaś miniaturka, dostałam w zeszłym roku od koleżanki. No i myślę właśnie go tutaj posadzić, bo ta tawuła go tutaj troszkę zasłania i nawet nie jest widoczny. A chciałabym, żeby po prostu tutaj, wiecie, róże przekwitną i żeby tutaj właśnie coś kwitło jeszcze na tej rabacie takiego jesiennego. A te rozchodniki nie do końca mi się tutaj podobają na tej rabacie z różami. Wydaje mi się, że bardziej podobają mi się rozchodniki i hortensje. Tutaj zostało sporo miejsca do sadzenia róż. Będę tutaj właśnie przesadzać, bo był wykopany tutaj dereń, no i sporo miejsca mi się tutaj zrobiło. Zależało mi właśnie na tym, żeby znaleźć tutaj dużo miejsca w ogrodzie, no i wykopałam tego derenia. I jeszcze myślę wykopać tamtą krzewuszkę, bo ta krzewuszka po prostu będzie miała za mało tutaj miejsca, no bo posadziłam tam tego klona. Także klon był oczywiście przycięty, no i on będzie raczej formowany w taką nie za dużą kulę. Następne zmiany, jakie tutaj wprowadziłam, no to wykopaliśmy tutaj tą brzozę. To znaczy mój syn z mężem wykopali. No i tutaj, jak możecie sobie zobaczyć, ona tutaj rosła, więc wykopane było jakiś metr tej szerokości, żeby ta brzoza miała jak najwięcej korzeni. No i posadziłam tutaj piwonię drzewiastą, bo ona kwitnie wiosną. Więc chciałam mieć tutaj coś kwitnącego wiosną. Tutaj jeszcze kwitną krwawniki, bardzo ładnie, no i róża jeszcze tutaj coś tam zdobi na tej rabacie.
Oczywiście hortensje, o tej porze roku wiadomo, hortensje, dalie, coś tutaj jeszcze jest kwitnącego. Tutaj posadziłam na tą rabatę bodziszki. Wcześniej tutaj były kocimiętki, ale te kocimiętki, powiem Wam szczerze, że tak średnio tutaj rosły, no bo tutaj już później je ocieniały róże. No i dlatego posadziłam tutaj te bodziszki. Zobaczę, no one mogą w takim półcieniu rosnąć, więc zobaczymy, jak one tutaj będą sobie dawać radę. Posadziłam właśnie chyba 4 bodziszki. No tutaj jeszcze kwitną jeżówki, które właśnie wysiewałam w tym roku i one teraz tutaj zakwitły. Nie wszystkie, ale część zakwitło. Tam właśnie jeszcze cynie kwitną i właśnie dalia. I tutaj właśnie posadziłam te kocimiętki, żeby tutaj było coś kwitnącego, bo jednak tutaj jest więcej tego słońca. Myślę, że tutaj sobie poradzą. No i tutaj kwitnie Green Twister. Green Twister, która była wysiewana właśnie w tym roku. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, bo pieliłam tutaj werbenę, bo już tutaj robię porządki. No i mam tutaj powysiewane powojniki. Także jeżeli gdzieś macie powojniki posadzone, to sobie sprawdźcie, czy Wam się gdzieś nie powysiewały. Bo ja byłam <laughs> zaskoczona, że nawet tutaj, ja ich w ogóle tutaj nie wysiewałam, same się tutaj po prostu powysiewały. Więc niech sobie tutaj rosną. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać pasiflorę. Jeszcze sporo pączków ma, zobaczymy, czy to tutaj się rozwinie. No i będę ją musiała później przyciąć i wykopać, bo ona nie zimuje w gruncie. Za dziś dziękuję i do następnego razu.